Witam oficjalnie serdecznie na kolejnym webinarium. Tym razem to webinarium będzie dotyczyło stricte zagadnienia ponownego podłączenia Data Managera do internetu. Ostatnim razem, jak wspomniałem, Mariusz prowadził webinarium na temat ogólnie podłączania Data Managera, na temat problemów podczas konfiguracji Data Managera. Tym razem skupimy się na jednym konkretnej kwestii, na jednym czasami można powiedzieć problemie, czyli ponownym podłączeniu Data Managera do sieci, które może być wymagane na przykład w sytuacji, jeżeli klient zmienił hasło do sieci Wi-Fi swojej domowej, zmienił dostawcę internetu czy zmienił swój router. Dzisiejsze webinarium będę prowadził ja, Michał Kściuczyk. Całą prezentację dla Państwa omówię, omówimy sobie pewne zagadnienia, natomiast na pytania, do których zachęcamy do zadawania w trakcie tego webinarium, odpowie kolega Mariusz Majmurek. Kiedy mogą zajść przyczyny konieczności ponownej konfiguracji sieci? Więc tak naprawdę pierwszą z przyczyn, gdzie może być wymagana ponowna konfiguracja sieci, ponowna konfiguracja falownika do sieci LAN-u klienta, to przede wszystkim wymiana routera u użytkownika. Klient, nie wiem, wymienił router, coś nie działa, należy ponownie wybrać sieć. Zmiana hasła sieci domowej, bardzo częsty przypadek. Czasami <laughs> żartobliwie nawet mówiąc, po wyjściu instalatora od klienta, po skonfigurowaniu falownika, klient szybciutko zmienia sieć Wi-Fi, zmienia hasło do sieci, no bo przecież podał instalatorowi, no więc najlepiej jak sobie je zmieni na takie, którego nikt nie będzie znał, no i w tym momencie oczywiście traci zasięg z falownikiem, falownik traci połączenie z routerem, no wzywany jest instalator ponownie i tak dalej. O tym za chwileczkę. No i trzecia oczywiście ewidentna sytuacja, kiedy klient zmienił dostawcę internetu. Od czego rozpocząć rekonfigurację sieci? Więc oczywiście pierwszym etapem jakiegokolwiek, czy konfigurowania Data Managera, czy zmiany, tak jak w tym przypadku rekonfiguracji połączenia z internetem, jest uruchomienie w falowniku punktu dostępowego Wi-Fi. Jak to zrobić? Jak na załączonym tutaj slajdzie. Oczywiście z menu wyświetlacza wchodzimy w menu ustawienia, wybieramy sobie punkt dostępowy Wi-Fi, wybieramy opcję uaktywnij punkt dostępowy Wi-Fi i wyświetli nam się na ekraniku nazwa sieci routera z hasłem, które będzie potrzebne do tej sieci. Na temat problemów z ewentualnym załączaniem punktu dostępowego Wi-Fi mogliście Państwo usłyszeć na poprzednim webinarium, które prowadził Mariusz. Więc tak, po uruchomieniu punktu dostępowego Wi-Fi w falowniku Łączymy się urządzeniem mobilnym, tudzież laptopem. W naszym przypadku dla naszej prezentacji użyliśmy oczywiście komputera. Łączymy się z siecią Wi-Fi, którą generuje nam falownik. Nazwa tej sieci, w tym przypadku Fronius podkreślnik 240 368 654, to ta nazwa, którą przed chwileczką widzieliśmy na wyświetlaczu falownika. Do niej, jeżeli będzie wymagane podanie hasła, oczywiście standardowo hasło to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeżeli to hasło było już wprowadzane wcześniej, tak jak ja w tym przypadku konfigurowałem już ten falownik niejednokrotnie, dlatego to też hasło mam zapamiętane w swojej przeglądarce. Następnie po połączeniu się z siecią falownika, z siecią Wi-Fi, z jego access pointem, uruchamiamy przeglądarkę internetową i w pasku adresu przeglądarki wpisujemy albo http:/\datamanager, albo standardowe IP, jeżeli w tym przypadku oczywiście mówimy o konfiguracji po Wi-Fi 192, 168, 250, 181. Możemy napotkać sytuację, w której wymagany będzie potrzebna nazwa użytkownika i hasło. Jest to nazwa i hasło, którą konfigurujący tego data managera wcześniej nadał temu data managerowi, żeby móc się dostać w obręb jego ustawień. Po wprowadzeniu tego IP, zatwierdzeniu przyciskiem Enter lub kliknięciu Przejdź, otwiera nam się okno główne web serwera, web interfejsu Data Managera. Jeżeli oczywiście Data Manager wcześniej był skonfigurowany poprawnie, otrzymamy ten oto ekran i na prawym boku klikamy przycisk zaznaczony ustawienia. Następnie w oknie, które otrzymamy po kliknięciu ustawienia, z menu dostępnych ustawień wybieramy zakładkę sieć. Wymagane do skonfigurowania nowej sieci jest przede wszystkim posiadanie zasięgu z tą siecią. Tutaj w lewym dolnym rogu widzicie Państwo sieć, do której łączyliśmy się u nas tutaj we Froniusie o nazwie FroUser. Do tej sieci wymagane jest podanie hasła, czyli klient, jeżeli zmienił hasło do sieci Wi-Fi, co właśnie spowodowało problem z połączeniem falownika, musi nam to hasło podać, musimy to hasło wprowadzić w tym oto okienku, oczywiście klikając wcześniej przycisk konfiguracja, czyli w pierwszej kolejności zaznaczamy sobie sieć nową, do której chcemy się podłączyć, klikamy przycisk konfiguracja i po kliknięciu przycisku konfiguracja wyświetli nam się okienko do wprowadzenia nowego hasła w sieci lokalnej u klienta. Tutaj jedna ważna uwaga. Sieć, do której podłączamy falownik, musi być zabezpieczona hasłem WPA2. Jeżeli klient ma tak skonfigurowany router, że nie wiem, nie wymaga dostępu do hasła, jest to domek jednorodzinny, oddalony od innych zabudowań, klient nie wyraża obaw, że ktoś mu się będzie z tą siecią łączyć, może wpaść na pomysł, że nie użyje hasła do swojej sieci Wi-Fi. Jest to niestety problem w przypadku naszych falowników, ponieważ no, Wymagają one, połączenie falownika z routerem wymaga szyfrowania, zatem klient musi mieć nadane hasło w protokole WPA2, aby Froniusa w ogóle do tej sieci móc podłączyć. Także w to okienko wpisujemy hasło do nowej sieci, czy nowe hasło do istniejącej już sieci. Po połączeniu się z tą siecią klikamy przycisk check, tego ptaszka tak zwanego u góry, jako zatwierdzenie nowo wprowadzonych ustawień. Najczęstsze problemy, które mogą nas spotkać podczas rekonfiguracji sieci, rekonfiguracji podłączenia falownika do sieci LAN-u klienta, to przede wszystkim słaby zasięg nowego routera. Czasami klient, dysponując poprzednim routerem, miał zasięg bardzo dobry, czy tam powiedzmy słabszy, ale był. Po zmianie routera na innego producenta może się okazać, że router jest gorszej jakości, ma słabszy sygnał. Niestety, ale na przykład mamy słaby sygnał Wi-Fi lub na przykład jesteśmy poza zasięgiem tego routera, wtedy oczywiście trzeba uruchomić wszelkie procedury mające na celu postawienie w cudzysłowie falownika w zasięgu tego routera, czyli nie wiem, zastosowanie chociażby repeatera sygnału Wi-Fi. Drugi problem, jaki możemy napotkać, to to, co wspomniałem już przed chwileczką, brak hasła zabezpieczającego sieć. To hasło oczywiście musi być nadane, jeżeli klient go nie nadał, możemy w porozumieniu z klientem nadać hasło, ustawić hasło dla tej sieci konkretnej Wi-Fi, z którą chcemy się połączyć. Zablokowane porty na routerze to kolejny problem, z którym możemy się spotkać. Do poprawnej pracy falownika z internetem, do poprawnej komunikacji między falownikiem a routerem wymagane są otwarte porty 49.049 UDP, 15.0.15 TCP i 80 TCP. Ostatnim problemem, myślę rzadko występującym w gospodarstwach gdzieś domowych, u użytkowników końcowych, możemy się częściej z tym spotkać w jakichś instytucjach, szkołach, szpitalach, więzieniach, nawet się zdarzało, to dodatkowe zabezpieczenia sieci LAN, na przykład, nie wiem, filtracją według MAC adresów urządzeń, tak? Jeżeli taki MAC adres naszego urządzenia nie zostanie dodany do puli akceptowanych przez router czy serwer urządzeń, no to niestety cokolwiek byśmy nie robili, nie połączymy falownika. Musi być albo taka filtracja chociażby po MAC adresach wyłączona, albo MAC adres naszego data managera musi być dodany do akceptowalnych przez router czy przez serwer. Zachęcam Państwa do zadawania pytań. Na slajdzie wyświetla się do nas kontakt, oczywiście, na który możecie Państwo zadawać pytania w późniejszym terminie. Jest adres mailowy do kontaktu z nami, jest adres naszej strony, adres naszego forum. Szczególnie polecam nasze forum, forum-fronius.pl lub www.fiff.pl.
Jest to nasze techniczne forum, strona stworzona przez nas, powtarzamy to na każdym webinarium, polecamy bardzo gorąco korzystanie z tej strony, darmowa pomoc nasza, użytkowników innych, dostępna 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Także czekamy na zadawanie pytań na naszym czacie. Odpowie na nie kolega Mariusz Majmurek lub ja. Czekamy na pytania. Jest pytanie pierwsze. Co zrobić, jeżeli to jest Data Manager 1, to przez Wi-Fi nie chce się połączyć? Co robić?
W tym przypadku chcielibyśmy, aby Data Manager był raczej połączony przez kabel, ponieważ Data Manager typu pierwszego jest już bardzo stary. Jeżeli mają Państwo bardzo ciężki przypadek i nie są w stanie Państwo razem z nami sobie poradzić, to taki Data Manager jest dla Państwa wymieniany na najnowszą sztukę, czyli na Data Manager 2.0 i problem jest rozwiązany automatycznie. Dobrze, damy Państwu chwileczkę jeszcze na napisanie ewentualnych pytań. Jeżeli ich nie będzie, to zakończymy nasze webinarium.
Dobrze, drodzy Państwo, widzę, że nie wpływają do nas kolejne pytania. Mam nadzieję, że to zagadnienie jest na tyle proste, że nie wymaga zadanych przez Państwa pytań. Oczywiście, jeżeli w przyszłości, nie wiem, napotkają Państwo problemy, zachęcamy do składania pytań poprzez nasz adres mailowy, czy oczywiście poprzez kontakt telefoniczny z naszą infolinią techniczną. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne webinarium, które poprowadzi kolega Mariusz Majmurek. Dziękuję wszystkim, do usłyszenia.